Wezmę sobie ten, jakieś takie te, nie?
Aha. Już.
No. Zobacz.
Kastet, no.
Takie te.
Ej, daj zobaczyć.
Saj.
Ej, obczajcie, gdzie jest to teraz stream?
Kurwa.
E, tak, zaraz obczajmy.
Czekaj.
Ding dong, jest, czy jest Marek?
Mareczkowo.
A skąd ty masz takie?
Nie, oni
Ale
A to się to wkłada?
oglądają.
właśnie nie wiem, czy nie na YouTubie gdzieś.
Co?
Ten palec się w to tak wkłada?
Nie, nie. Nie, tak go zaciskasz.
Ale Tak?
Nie, na, na YouTubie by się nie odważyli raczej.
No. Jak wykurwisz komuś, to knockout.
O ja pierdolę, no.
Hania, daj drugi, co? Bo tu Elis, to, to, to zatrzymaj sobie.
Ale skąd masz taki?
Ale daj zobaczyć ten.
A.
Patrzcie, kur...
Dasz mi drugi?
Ej,
Co? Nie, bo ja...
Kastet.
ej, bo on teraz jest na live, to co oni pisali?
Y... A to do bicia Marka? Nie, bo, bo ja wam powiem, o czym
Czekaj.
Kto jest na live'ie?
rozmawialiśmy, nie?
Ej, przepraszam cię na sekundę.
Chyba, że to nie jest teraz.
Weźmiesz nogę? Drugą. O, dobra.
O Jezu, przepraszam cię!
Nie, spoko, spoko, nic nie szkodzi.
Kurwa, bo ja byłam głośno na głos.
To dzwoń.
O kurwa, debilu. Zobaczyć.
Idzie, ale...
Ale skąd ty to masz?
Mogę? Psycho?
Z Chińczyka.
Z Chińczyka.
Z Chińczyka, no. Centralnie.
Ale nie, no ja w ogóle kocham.
Leżały obok maczet.
Ty, ale powiem wam historię. Wchodzimy wczoraj do Chińczyka po coś.
A ty masz więcej takich?
Nie, na żadnym, na którym ja jestem, nie ma. W serwerze.
Patrz, wchodzimy wczoraj do, do Chińczyka, nie? Patrzę na półce, wiszą kastety. Mówię, kurwa, niemożliwe.
Takie?
No, ja mówię, nie, pewnie jakieś gumowe. Biorę, mówię, kurwa, wziąłem z pięć od razu. No.
Wykupił wszystkie, które były.
Dostajesz?